Hops, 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 ale idzie robota już na półmetku.
JNT Group.
To takie jeszcze nie znam. Cześć, tu Sławomir. Co?
Leci taśma?
Leci, leci, leci.
No, witamy ludzi z internetu i okolic. Dzisiaj będziemy musieli złożyć to w całość. Żeby wyglądało tak. Mniej więcej. Albo tak.
Tak musi wyglądać, no.
Mhm. Jakbyś połączył to i to.
To, no.
Albo to i Simsonka bardziej.
No.
No. Podobno to jeździ. Dokumenty niby jakieś to. To zaczynamy od błotnika pewnego.
Pokaż.
On tak ma być.
Ładny.
Trochę polerować. Jak nowy. Tak, o. To tak. Tak by to było.
No widzisz, jak szybko robota idzie już.
Dokładnie to. A to może to lepiej pójdzie, bo się połamią jeszcze. To jest rare item. To.
Pokaż to.
Drogi temat.
No kurwa. Ładne, ładne.
To jest taki model premium wśród WS-ek.
No ładnie, ładnie dokręcone. Hops, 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 ale idzie robota już na półmetku. Krótki ten odcinek będzie.
Ale takiej renowacji to jeszcze nie było chyba na tym kanale.
To nie jest renowacja.
To jest ratujemy polskie klasyki.
W końcu. W końcu coś ratujemy.
O wow. No. To odcinek ratujemy. W klasyczny sposób.
Że tak maksymalnie do stówy, żeby wydać.
No.
Żeby tak maksymalnie stówę wydać. To jest renowacja, dobra.
No.
Ale to jest oryginalny gwóźdź z tamtej epoki.
Tak.
Tu jeszcze takie mocowania zostały. Że to się nie pogubiło nigdzie, to ja nie wiem.
Dziwne. No to jeden właściciel, nie? Właśnie, bo nie dodaliśmy, że to jest od pierwszego właściciela i nowość jest 3,5 tysiąca przebiegu.
To, oj, nic nie widać.
I ma papiery.
I ma papiren.
No.
Który rocznik no, może być?
75.
No ma 40, czekaj, 70, kurwa. 25 i 22, 47 lat.
No.
Kurwa, stara dupa.
No. I komplet narzędzi oryginalnych. Jakieś o. To już tak się w miarę trzyma. To wahacz, żeby się lepiej trzymało.
Trochę to wociku. No i
Co to wahacza pęknięcie? Nie, to farba tylko. Uff, uff.
ten młody chłopak smaruje, no i on będzie jeździł, no.
Dobra, teraz to, te kapselki. To tak przychodzi. O. Z drugiej strony tak samo.
Patrzcie, jak to weszło.
Z tamtej strony wypchnęło.
Bez użycia młotka. No to tak, o.
Ja pierdzielę.
Podkładka.
Ja już czuję, jak to będzie jeździć. Zamontowane.
Konsole pasażerskie. Wszystko pasowało bez żadnej ingerencji. A teraz montujemy.
Bez bicia.
Teraz tutaj amortyzator. Proszę, jak to wszystko.
O to chodzi. Bez siłowania się.
A tu mamy zestaw zakrętek wkładek z PRL-u.
Do wszystkiego. Idzie jak po maśle.
Przesadzasz. Właściwie poprzedni zadbał, żeby wszystko było na miejscu.
Żeby się nie pogubiło.
No blokada, jeszcze właśnie są oryginalne kluczyki do blokady.
No kurwa.
Kierownicy i siedzenia. Nie zgubiło się. A tu musimy pokazać kamery, że właściciel trytytką złączył, żeby się nie zgubiło.
Tutaj poprzedni właściciel był bardzo pojętny.
No. Bardzo mądry chłop. Podobno jeździł na żużlu w Rybniku, taka ciekawostka. A 14, proszę zwrócić uwagę, jakie nietypowe, oryginalne nakrętki.
Widzisz?
O kurde, to. Odbój gumowy jest zachowany nawet.
Oryginał.
Patrzcie teraz. Żadnych trzasków.
Zero dźwięku.
Mocno, ale z wyczuciem. Kręcanie błotnika, następuje. Teraz montaż takich, o, kółeczków na wahacz.
Oryginalnych zaślepek.
Strona. Wisienki na torcie.
Zaraz będzie odpalana.
Kółeczka też smarujemy. Wszystko.
Smaruję i jedzie, no.
Przód mamy gotowy.
Ale ona wygląda.
A tutaj? Wszystko działa.
Oryginał chodzi.
To teraz tylne kółko.
Tylne silnika napala bak to i zaraz.
Proszę zobaczyć, w jakim stanie są opony. Szczególnie tylna opona.
Lak nie był palony. No ktoś się na tym nie najeździł.
Ale smar trzeba dać.
Jasne. Nie ma co żałować.
No takie weź o.
Porządny sprzęt.
Taka ciekawostka, czwórka ma szerszy wahacz niż trójka.
Taki pokaźny. Już się prezentuje zajebiście. Ale się patrzy.
Teraz decydujący moment. Wkładamy silnik na miejsce.
Znalazł swoje miejsce.
Niestety doszliśmy do przerażających wniosków. Silnik wydaje takie dźwięki, nie? Może teraz tak nie słychać, ale łożysko na wale prawdopodobnie jest padnięte. Więc lipa na maksa.
No i znowu na złom.
No, kurde, znowu na złom.
Kurwa. Ale próba będzie odpalania.
Będzie, no bo życie będzie.
Wiadomo.
Ale nie ma opcji, że nie będzie. Zniesmaczony jestem.
Co?
Zniesmaczony jestem tym dudkiem teraz.
Niestety, miało być tak pięknie.
Dzień drugi, zaczynamy od degustacji. To bon appetit, jak to mówią Francuzi. O, korek mocno siedzi. No taki pozorny sok. Zdrowie kur...
Takie całkiem, całkiem smaczne. Apetizer, no taki, apetizer.
Taki trochę rozwodniony jakby.
Podobny trochę do Mamrota.
Ale jaka to firma w ogóle?
Colvin? Nie, to nie jest Colvin.
JNT Group.
To takie jeszcze nie znam. Ale brzmi korporacyjnie, tak korporacja już jest za tym. A Jabol Colvin na przykład, albo Bartex. Trzeba spróbować. Dobra, dobra.
A no i nagrywamy odcinek nowym sprzętem, trzeba nadmienić.
Nowy sprzęt, właśnie. Nowa kamera.
Prosto z oryginalnej Japonii, z dalekiej Azji, przepraszam.
Canon, nie Canon. Lumix.
Lumix 2030 GF UHD 300 FPS.
Ale to nagrywa, ale łapie. Prezentacja kierunkowskazu.
Bardzo ładny kierunkowskaz.
Ładny. No mieli wyobraźnię, tak go wygiąć tutaj, podgiąć trochę tu.
No.
Ładnie zrobili.
A teraz to wszystko na kopy toaletowe jakieś.
Era to wszystko takie same.
Kitajskie.
Kiedyś to byli czasy. Teraz nie ma czasu.
Bo to było.
Jak żaba wygląda.
Taka zadowolona żaba. Montaż baku następuje.
Jabol się kończy, ale nie kończy się odcinek.
Montaż siedzeń. No jest złożone.
Prezentacja. Kurde. Jest czerwony jabol. Jak ta piękna łezka. Wykończenia. Zaprezentuję jeszcze, jak chodzi. Ale klank. Polecam, smaczne. Jabol się skończył. Muzyka gra. Jest akus.
A kulnic jest zmontowany.
Znaczy no, sprawdzanie iskry.
Powiedz dla widza, jak wypada apetyt.
Apetyt?
No.
No smak średni, szczerze mówiąc.
W skali, w porównaniu do beczki mocnej, Mamrota, Amareny, byka, patyka, to jest tak pomiędzy beczką a amareną.
Jo.
Czyli taka średnia półka.
No, nie ma tak ze szkła, mamrot, to jest...
Nie ma tak jak Mamrot ze szkła albo jabłuszko sandomierskie, ale czekamy jeszcze od widza na jabłuszko.
Nie pali tak. Czekamy od widza właśnie na jabłuszko.
Będzie próba odpalania.
Poszli. Gazu mu dawaj, kur... O.
Coś tam było.
No, dzień któryś tam, czwarty już chyba z kolei. Prac przy dudku. Detailing został zrobiony. I dalej walczymy z odpaleniem. Żeby troszkę dłużej popykał, może się przejechać uda. Mam nadzieję. Instalacja została ogarnięta, ale nie działa niestety, nie wiadomo czemu. Więc będzie na krótko podpięty.
O kurwa.
Śrubę uwaliło w wale.